Chase no fucking blouse up. Bitch, I make it rain shower. You did that. They wanna know a thing about you. You still that. Hit 'em with.
Siemaneczko wszystkim, z tej strony Ruletkowy i dzisiaj wam pokażę, jak yy, połączyć intro z filmikiem. To tak, tworzymy sobie na tej stronie y, intro, na tej... Y, macie ten, y, wchodzi, piszecie po prostu y, P A N D O I D i nie wchodzimy w ten link, tylko normalnie w Android, bez kropki, niczego. Wchodzicie w to, tu i tu szukacie sobie intra, tam macie yy, yy, pod odcinkiem jak zrobić intro, macie tam wszystko pokazane, jak to wszystko zrobić. Dobrze, jak już mamy intro i wrzuciliśmy, musi, jak już mamy intro, musimy wrzucić je na YouTube'a. Nie? To wrzucamy je na YouTube'a. Nie, to yy, wezmę te intro, na przykład tu wsadzę. Dobra. I teraz biorę jakiś odcinek. No, na przykład to. I, y, i y, czekamy. To jest intro, nie? Tu w sumie czekajcie, bo się trochę zdziwiłem, czemu tu jest intro na początku, a ja zapomniałem, że y, musicie to wszystko połączyć. To, ale y, nie łączcie, tylko dodawajcie to za pomocą tu tego plusika. I tu y, ja tu miałem już intro, y, to w sumie mój y, kole, brat nagrywał. O, i tu nagrywał to. I y, klikamy utwórz film i czekamy, wchodzimy sobie na YouTube'a i patrzymy, kiedy film już będzie z intrem. I ten stary film y, bez intra usuwamy. To dzięki za oglądanie, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Pa!